Cześć, witajcie. Kontynuujemy żniwny dzień. Pierwszą przyczepę rozładowaliśmy już wiaderkami i teraz jedziemy po drugą na pole. Już mniej więcej znam plany wuja co do żniw w tym roku. Na tym polu będziemy robić chyba słomę w kostki, a jak będzie pogoda, to na czwartek lub piątek będziemy młócić żyto. Tylko trzeba jeszcze u kogoś kombajn zamówić. Też wuja wspominał, że czas rozejrzeć się za maszynami do 80 i nowym siewnikiem, bo konny niestety jak wuja jarę zboża siał, to w przekładni już są takie luzy, że nie warto tego naprawiać. Polecacie jaki siewnik szukać? Chyba raczej taki, który może udźwignąć 30, bo na agregat uprawowo-siewny to raczej nas nie stać. Dodatkowo chyba taka 80, z racji tego, że jest dość krótka, może być za lekka i będzie podrywało przód. A może się mylę?
No słuchaj, młody, chyba z tego deszczu dzisiaj nic nie będzie. To trzeba zaraz może jakoś te prasowanie słomy załatwić. Podjedź no do Edka.
Ty z nim nie uzgadniałeś nic?
No weź ty jedź, dobra?
To jadę, uprosiłem 80 od wuja, żeby się ciapkiem nie tłuc. No wuja jeszcze jednak cały czas mocno nieufny do Edka jest, mimo że po pożarze jednak te relacje między nimi chyba jednak się naprawiły. Ale jak tylko jakiś temat się poruszy, to wuja robi się jakiś nerwowy. Na powrocie jeszcze skoczymy do Antka, zobaczyć co tam u nich. Tu widzę młody jakieś operacje przy Władku robi. Witam młodego, co tu robisz? Ojca zastałem?
Cześć, ojciec zaraz powinien być, ze zbożem wraca. A ja tu porządki przy Władimircu robię. A co potrzeba?
A żeby pole sprasować w kostki. A jak tam po pożarze, widzę, że już w miarę macie odbudowane.
No już nową więźbę dachową położyli właśnie tydzień temu. Mieli od razu blachę kłaść, ale jakieś tam opóźnienia w dostawie i przyjadą w tym albo przyszłym tygodniu robić i skończą. Oby mocno nie padało, bo to teraz wszystko odkryte jest.
Macie szczęście w nieszczęściu, sprzętu wam nie spaliło, ani zwierzęta nie ucierpiały, co nie?
No całe szczęście, że ojciec wracał z pola i szybko zauważył ogień. A tego, co podpalił, to do tej pory nie znaleźli, a śledztwo umorzyli.
Ale wiadomo, jak było podpalone.
No tylko jakieś puste opakowania po likwidach znaleźli pod bramą i tyle, ale na pewno tam od tylnej bramy się zaczęło, więc to nie przypadek. Mamy swoje podejrzenia, ale to tam na głos nie będę mówił, kto to mógł być. O, ojciec wraca, to tam możesz z nim zagadać odnośnie tego prasowania, chociaż nie wiem.
Czasu nie mamy, bo ja mam robotę, a ojciec zaraz kombajnem na kolejne pole jedzie. A jeszcze ciągle mamy problem, bo nie możemy w stodole zboża składować, póki blachy nie położą.
Dzień dobry, panie Edku. Jest sprawa odnośnie prasowania słomy.
Dobry, kurde młody, gdzie mi tu teraz głowę zawracasz? My już nie prasujemy na usłudze. Wiesz co? Weź tę jagę, sprasujcie sobie i odstawcie. Powiedz wujowi, że mogę mu ją odsprzedać, a na test mają ode mnie na to pole za dobrą flaszkę. Jest tam sznurek, wszystko nasmarowane, tylko wjechać w pole.
Dziękuję, panie Edwardzie, to zaraz ją zabieram i jeszcze dzisiaj postaram się oddać.
No mam gest, bo my tu widzisz po tym pożarze kiepsko przędziemy. Czasu nie ma. Roboty w bród. Dachu nie ma na stodole. Aby motopompę kupiłem, teraz mi tu żaden pożar nie straszny. Na moje budynki wystarczy.
Normalnie jestem w szoku. Pierwszy raz Edek coś nam pożyczył oprócz przyczepy i to prawie za darmo. Może po tym pożarze jednak zrobił się wdzięczny za tę pomoc. Kto wie? Oby tylko nic się nie popsuło w trakcie roboty, bo to jednak swoje lata ma ten sprzęt. Ano nie chciałbym mieć dodatkowych problemów z Edkiem w takim wypadku. A teraz jeszcze zajedziemy zobaczyć, co tam u Marcinka od Antka. Swoją drogą ciekawe, że jagą już niby na usługach nie będą robić, mieli prasę zwijającą kupić, ale pewnie przez ten pożar to nie mają kasy. Ale tutaj się pozmieniało też, dużo nowych nabytków u Antka, musi się jednak powodzić na tej gospodarce. Zobaczcie, jakiego John Deere'a sobie kupili. Kurde mol. Cześć, rolnik, ale sprzęt macie. Widzę godny następca Proximy, pierwszy zachodni ciągnik na wiosce. No, no. Gospodarka się rozwija. Nie to co u Edka.
A Edek się nie rozwija? Z ubezpieczenia i stodołę odremontowali i jeszcze maszyn nakupili. Prasę zwijającą mają, tylko się jeszcze nie chwalą nigdzie, bo coś nie do końca działa i jeszcze dzisiaj ładowacz czołowy do Władimirca mają im przywieźć. Jakiś nowy agregat i jeszcze ciągnik mają mieć w tym roku po żniwach.
No, co ty gadasz? A mi gadali, że pieniędzy nie ma i ogólnie bieda jest, a to cwaniaki jedne.
Ale u ciebie też nie najgorzej. Przyczepy widzę nowe, dużo większe. Nowy ciągnik. Zadowolony jesteś z niego?
Ciągnik bajka, bez porównania komfort pracy, jeśli go z Zetorem równać. Co prawda trochę uboga wersja, bo i opony dość wąskie i obciążników nie ma, ale jesteśmy zadowoleni. W kabinie dużo wygodniej się pracuje, no i skrzynia na zakresach to bez porównania do zgrzytów w Proximie.
Kurde, ale tę wiatę to gigantyczną postawiliście, ci powiem. Co tu będziecie trzymać?
Akurat się trafiły takie materiały z odzysku. No wiata zimą będzie na kombajn, sieczkarnię i maszyny, a w lato będziemy tutaj zboże przetrzymywać do sprzedaży, jak będzie lepsza cena. Trzeba wszystko dobrze kalkulować dzisiaj, bo inaczej to się niczego nie dorobisz. Tak to zazwyczaj już w żniwa sprzedawaliśmy, ale jak się tak podliczy, to się sporo traci przez to. Więc ta wiata myślę, że szybko się nam zwróci. Tak już był park maszynowy, wymieniony na nowszy, ale i w budynki czasem trzeba zainwestować też, niestety.
No widzę, widzę, ale i tak tego John Deere'a to ci zazdroszczę. Mój też zielony, ale o 40 lat prawie starszy, hehe. No to pokaż, jak to chodzi ten ciągnik.
Dobra, trzymaj się. Ja lecę na pole, bo ojciec pewno drugą przyczepę już zapełnia. Narka.
Na razie Marcinek. No i pojechał. Fajny ten zestaw mają. Może i u wuja za kilka lat się takiego dorobimy. No nic, wsiadam w mojego starego Ursusa i jadę prasować. Widzisz, wuja, nie załatwiłem usługi, ale dałem z siebie całe 30% i załatwiłem prasę. Znaczy, Edek mi pozwolił zabrać i sprasować w zamian za dobrą flaszkę. Także tego. Powiedział, że możesz ją od niego odkupić.
A ja tam od niego nic kupować nie będę. Jak pożyczyłeś już, to sprasuj, tylko błagam cię. Nic przypadkiem nie popsuj, bo ja za ciebie oczami świecić nie będę.
To jedziemy. Ja nie wiem, czemu wuja tej prasy odkupić nie chce. Po prasowaniu jeszcze z nim o tym pogadam. To krzyż na drogę, różaniec w rękę, żeby się nic nie popsuło. I jedziemy z tym tematem.
No i powiem wam, tak szybko robota poszła, że nawet nie zdążyłem za dużo nagrać. Mamy sprasowane całość i możemy wracać na gospodarkę. Pogoda piękna. Dzisiaj może jeszcze do nocy zdążymy zwieść tę słomę. No i patrz wuja, dlaczego ty tego nie chcesz odkupić? Elegancko sprasowała ta prasa całe pole. Może tam ze dwóch czy trzech snopków mi nie związała.
A bo to już stary sprzęt jest młody, słuchaj. I do tego to nie jest z Lublina prasa, tylko Kunów. Do tego części potem nie znajdziesz. Ten aparat wiążący jak nawali, to będzie problem. Lepiej by było czego innego szukać, a może i nawet jakiejś zwijającej. Te kostkujące to pomału przeżytek jest.
Wuja, no nie poznaję cię, ty i zwijająca. Przecież to był mój pomysł. Jak chcesz, mogę tam na internecie poszukać czegoś ciekawego.
Ty to zaraz w gorącej wodzie kąpany. Najpierw to my musimy siewnik kupić, bo konny się rozleciał, a przecież już za chwilę będą siewy. Jak tylko małe żniwa skończymy, to mnie przewieziesz polonezem, bo parę ofert sobie z gazety rolniczej zaznaczyłem.
Czyli prasę oddaję i powiedzieć, że nie bierzemy?
Cicho tam! Nic nie gadaj, że nie bierzemy. Powiedz, że się muszę zastanowić. Widzisz, my tu ją całą obejrzeli, pod wszystkie blachy zajrzeliśmy, parę mankamentów jest, żeby potem z ceny zejść. A Edek nie musi wiedzieć, że tu ją tak dogłębnie sprawdziliśmy.
Dobra, wuja, nie ma sprawy, to zamykam osłony i jadę ją odwieźć.
Akurat Edward jechał i jeszcze widział, jak tę prasę oglądamy. Ach, i cały misterny plan w pizdu miewające, że akurat teraz jechał. No nic, weź mu powiedz, że kazałem ci ją po robocie ładnie wyczyścić, bo nie wypada brudnej oddać, jakby coś tam gadał, że tu oglądaliśmy ją. Kompresorem ją teraz przedmuchaj.
No to jedziemy oddać prasę. Ja nie wiem, co tu się na tej wiosce dzieje w tym roku. Każdy coś kupuje, się rozwija. Normalnie szok. Jeszcze może jakby z wujem zagadać i by gospodarkę przepisał to i na jakiego młodego rolnika bym się załapał. Uszanowanie, panie Edku. Gdzie tę prasę zostawić? Wszystko gra i buczy, elegancko prasuje. Uszanowanie, panie Edku. Gdzie tę prasę zostawić? Wszystko gra i buczy, elegancko prasuje. Jeszcze raz dziękuję, panie Edku. Flaszka będzie jutro, bo żadnej w domu wuja nie miał. A odnośnie zakupu to powiedział, że się zastanowi i chciał wiedzieć, ile by pan za nią chciał.
A co wyście ją tak oglądali na tym podwórku? Coś nie pasuje.
Nie, nie, wszystko gra, tylko wuja kazał ją przed oddaniem wyczyścić, bo tak wypada.
Mądrego masz wuja, ma rację. A za prasę chcę 6,5 tysiąca. Taka jest cena do końca tygodnia. A jak nie bierzecie, to sprzedaję ją komu innemu.
Dobrze, przekażę wujowi i damy znać, czy bierzemy, czy nie. Do widzenia.
No, na razie, młody, pamiętaj też o flaszce.
Proszę pana, tak, tak, pamiętam.